Zanim zabierzesz się za oglądanie tego materiału, chcę Cię poinformować, że w tym filmie pojawi się dużo wulgaryzmów, przekleństw, krwi i scen lub sytuacji, które mogą zostać uznane za potencjalnie nieodpowiednie dla młodych odbiorców. Oglądasz na własną odpowiedzialność. Udanego seansu.
Hej, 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 z tej strony Soulson, a to jest kolejny odcinek z gry Dentures and Demons dwa. Ulice Waredze. Przejdźmy do rozgrywki od razu, a w trakcie rozgrywki powiem wam coś. Ale teraz wczujmy się w fabułę. Niedługo później. Kurwa. Miasto zostało niemalże zrównane z ziemią. Sprawdźmy, czy mogę się dostać do pierwszej miejscówki bez napotkania potworów ludojadów. Głos. Jaki, zrobi, jaki tutaj głos zrobić? Mm. Weźmy taki, z, wiecie, z daleka. I może niech to będzie... To, to, to jest raczej męski, to jest ten gościu raczej z, z autobusu, więc... <clears throat> Uwaga. Pomocy! Tu jest ludożerny potwór! Hmm, wspaniały zbieg okoliczności. Czy ktoś mnie słyszy? Pomocy! I co, działa? Dobrze ten głos brzmi? Nie, nie mam pojęcia. Pierwszy raz gram przestrzenią. Dobra. Lepiej mu, lepiej mu pomogę. Tup, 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 tup. A teraz pokazuj dokumencik przed panem policjantem Badasem. Wrum, wrum. No, tam jest coś. Jest i on. Widzę go. Ej, dobra, ratujemy go, czy go nie ratujemy? Ostatnio go zrzuciłem na dół i się rozpłaszczył jak, jak naleśnik. A teraz co? Być może teraz mu pomogę, co? Żeby zobaczyć coś innego. Tak, no ja mu teraz pomogę, zobaczymy co, co tym razem będzie. No, to kierowca autobusu, który mnie zostawił. Hej, ty, na moście! Pomóż mi, nie mam już paliwa i utknąłem. Nie bój się, uratuję cię. Hmm, powinienem go uratować? Mam wrażenie, że ten wybór będzie niósł za sobą konsekwencje. Pomogę mu tym razem, bo wcześniej go zabiłem, więc tym razem mu pomogę. I zobaczmy co... Hmm, mógłbym pchnąć to auto do przodu. Tak, no teraz mu pomogę. Ktoś mądry kiedyś podobno powiedział, gdzieś, nie wiem, taki cytat mi, mi utkwił, nie wiem skąd, nie wiem gdzie, a, a, ale nieważne co inni myślą o tobie, ważne co ty myślisz o innych. Więc nieważne co kierowca autobusu myśli o małym Meksykaninie i dlaczego go zostawił, ważne, że my mu pomożemy, bo myślimy, że... No bo co, no, no bo pomaganie jest dobre chyba, nie? Więc zepchnijmy to auto do przodu.
Dziękuję za pomoc. Nie zapomnę ci tego. Dobrze jest zrobić coś dobrego. A teraz spójrzmy na tę mapę. Cmentarz w środku nocy. Najlepsze miejsce, żeby zacząć. Dobra, dawaj mi cmentarz w środku nocy. Cmentarz Monumental. Dobrze, dobrze. Witam na cmentarzu Monumental. Wygląda na ciche miejsce. Trochę straszne w nocy, ale nie ma powodu, żeby się bać. Prawda? No to zależy. Czy boisz się duchów spragnionych zemsty? No, tylko troszkę. <laughs> Tylko troszkę. Ej, ej, ej! To nie taka miała być odpowiedź. Miało być tak zabawnie, no tylko troszkę. A... Nie wiem, Soulson, tutaj się nie zgrywamy, nie zgrywamy się, mały Meksykaninie w sombrero i okularkach Badasa. Nie, zgryw nie zgrywamy się. Dobrze, stram się jak cholera. To dobrze. Trochę strachu może ci uratować w tych stronach. Może cię uratować w tych stronach. Za tą bramą znajdują się duchy, w których skumulowała się wściekłość całego ich życia. Potępione dusze chętne, aby zadać ci taką samą karę. Czują takie emocje, jakie mają pary z dziećmi w stosunku do par bez dzieci. Dalej, znajdź drogę do środka. Dobra, ej. Dobra. Easy. Easy, tu jest gargulec. Wezmę tę rzeźbę. Dobrze. E, tu jest przycisk. Dobrze, tutaj coś pisało, nie? Instrukcja otwierania bramy. Brama otwiera się, kiedy oba gargulce są na miejscu. Każdej nocy grabarz ściąga statuę, żeby mieć pewność, że brama będzie zamknięta. Nie byłoby łatwiej użyć kłódki? Oczywiście, że prawdopodobnie byłoby łatwiej użyć kłódkę. Nie spróbuję się wspiąć. Ten płot zrobiłby ze mnie ludzkiego kebaba. Ej, zawiśliście w ogóle kiedyś na płocie, jak przechodziliście przez płot? Napiszcie w komentarzu. Dobra, mm, tutaj, ja wiem, co tutaj trzeba było zrobić na spokojnie, przecież grałem w tą grę już. A co to jest? Nie spróbuję się wspiąć. Ten płot zrobiłby ze mnie ludzkiego kebaba. Dobra, ej. E, e. Dobra, pa, patera, patera. Ja wiem, bo ja mam ekwipunek, nie? I zobacz. Ja położę gargul... Co tu? Nie mam pojęcia, co zrobić. Pomocy! Nie, brama się nie otworzy. Skąd wiesz? Brama jest zamknięta. Ej, dobra. Tutaj chyba nic więcej nie zrobię, nie? Bo tutaj ja wiem... Ja... W sensie to było dosyć trudne z tego, co wiem. Ja wiem, że teraz w, ga... w kieszeni trzymam gargulca, ale ja wiem, że ostatnio się tutaj trochę męczyłem, więc ja pójdę do szpitala, szpitala tamtego drugiego. Myślę, że to moment na odwiedzenie innego miejsca.
Niam, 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 jem cię.
Kurwa!
<laughs> Szkoda, że nie widziałeś swojej twarzy, chudy Soulson. Co do... Cześć, jestem Tommy. Junior poprosił mnie, żebym zajął jego miejsce. A czy poprosił cię, żeby... Cię, cię, cię żeby przyprawić mnie o palpitację serca? Nie, to był mój pomysł. Chciał, żebym ci pomógł, kiedy on zajmuje się innymi sprawami. Mogę sobie tylko wyobrazić, jak bardzo musi być zajęty. Więc są tu jakieś inne duchy oprócz was dwóch? <laughs> Jasne. Jest Timmy. Siema. Niech cię zwiedzie, niech cię nie, niech, niech nie. Niech nie zwiedzie cię jego rozmiar. Nie jest duchem krasnala. Tony, nieźle, mordo. A nie, to był ten, dobra. <laughs> Nieźle, mordo. A to jest Tony, który zapomniał o swoim teatralnym wejściu. O, o, racja. Spójrz na mnie, mogę się zmienić w kolesia? Z kolesia w cytato babkę w mrugnięciu oka. Psychodeliczne, co? Mi się głosy już tutaj mieszają. Nie zwracaj na to uwagi, po prostu wczuj się w fabułę i oglądaj. Zamierzamy spowodować pierwszy przypadek epilepsji światłoczułej wywołanej przez transseksualnego ducha. Myślę, że technicznie jest jednak duchem gender fluid. Ale mi się kręci w głowie. Cześć wam, coś ominąłem? Tylko zaprzyjaźnianie się z czterooki. Czterooki? Mam dla was dobre wieści, duchy. Rozmawiałem z szefem J C. Powiedział, że dostaniemy się do nieba, jeśli posprzątamy ten syf. Czy muszę być do tego dobrym chłopcem? Czy ty mówisz o tym J C? To oznacza, że on istnieje?
Nie, nie, dobra.
Nie, dobra. <clears throat> Nie, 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 poczekaj, jeszcze raz, inny głos. <clears throat> Nie, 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 nie. O, to jest chyba ten głos, nie? Nie, dobra. <laughs> Ja się świetnie bawię przy tym, okej?
A teraz mnie wypierdol.
Jak ci się nie podoba, to wypierdalaj. Ja się świetnie bawię. Ja się świetnie bawię. A jeżeli ty też, to zostaw łapę w górę. A jeżeli nie, no to wypierdalaj. Dobra, e, nie możemy o tym rozmawiać. Pamiętaj tylko, żeby przestrzegać wszystkich jego zasad. Szczególnie tę jedną o masturbacji, Tommy. Co? Co? Czy on mówi, że muszę przestać bawić się moim potężnym bananem? Z twoim nerkowcem chyba. Poważnie, myślę, że to najdziwniejsza z zasad. Wiecie, co ja uważam za dziwne? Spędzenie wieczności, siedząc w chmurach, słuchając bannych gości grających na harfach. Okej, ludzie, komedia dobiegła końca. Soulson musi teraz popracować nad naszym zbawieniem. Oczywiście, Soulson zawsze musi pracować, let's go! Idziemy zbawić ludzkość, bo czemu by nie? Dobra, szpital, jazda.
Jazda, jazda. Jedzie karetka, spoko, my się nie boimy. Na palcach chodzimy, jak się zbudzi, to nas zje. Dobra, szpital Quiet Hill. To przypomina mi o czymś strasznym. Uuu. Tak strasznym jak kondycja opieki zdrowotnej. Możesz spędzić dni na sorze, czekając, aż w końcu ktoś się tobą zajmie. Uważam, że jest to skandal, ale to raczej nie materiał na straszną historię. Chyba że ta sytuacja dotyczy monstrualnej epidemii. Na przykład wirusa, który topi skórę albo coś. Nie. Myślę, że tak byłoby przez niekompetentny rząd i brak poszanowania dla ludzkiego życia. Boisz się teraz? Cóż, to nie jest rodzaj horroru, którego spodziewałbym się doświadczyć w tej przygodzie. Rozumiem, nie martw się, dostaniesz tutaj dawkę terroru, której oczekujesz. Jestem pewien, że coś cię zje, zanim ukończysz sprawę. No i se poszedł. Nie, jest tutaj, dobra, teraz se poszedł, dobra. Jak se poszedł, to spoko. Ej, w ogóle widzę, że te, te materiały z Dentures and Demons dwa wam się zbytnio nie podobają. W sensie, mało jest wyświetleń, mało jest lajków, mało jest komentarzy, tak jakby ta seria do wam do gustu nie przypadła, nie? Czy to prawda? Napisz w komentarzu, czy to prawda. Dobra, e, idziemy do szpitala. E, cześć, e, piękna. E, przyszedłem po... Nawet nie wiem po co. Nawet zepsuty zegar wybija dobrą godzinę dwa razy dziennie. Ale nie ten, bo zabrałem mu wskazówki. <laughs> Dobra. Cześć, cze cześć Złotko, dobry wieczór. E, był dobry, zanim się pokazałeś. Zapytaj o szpital. Powiedz jej, że ma znajomą twarz. Zapytajmy o szpital. Potrzebuję trochę informacji. E, transplantacje mózgu są na drugim piętrze. Wyglądam ci na informację turystyczną? Zapytaj, czy możesz coś pożyczyć. Powiedz jej, że ma znajomą twarz. Powiedzmy jej, że ma znajomą twarz. Przypomina mi mojego dziadka. <laughs> Złe. <laughs> Złe, dobra, jazda. Z, z, znam cię, jesteś recepcjonistką z pierwszej części Dentures and Demons. Dlaczego zmieniłaś pracę?
E, kto wie, może dlatego, że potrzebowałam nowego wyzwania, albo dlatego, że wszyscy wokół mnie byli mordowani, a ja nie chciałam być następna!
Powiedz jej, że wygrała wycieczkę, zapytaj, czy możesz coś pożyczyć. E, czy mogę pokręcić się trosze, troszkę po tej re recepcji?
Tylko jeśli szukasz szybszej drogi, żeby trafić na oją.
E, jestem tutaj, żeby powiadomić panią, że wygrała pani egzotyczną wycieczkę.
Odejdź, albo zrobić lewatywę!
Odejdźmy. Do zobaczenia później.
Boże, oby nie.
Okej. Dobra, ej. Mm, winda. Klik. O rany, to nie było takie proste. Ja wiem, że tutaj jest dużo pracy jeszcze, nie? Tutaj trzeba dużo rzeczy znaleźć. Weźmy chipsy. Paczka może zawierać zarówno chipsy, jak i tony powietrza. Ej, weźmy jedne. Nie weźmiesz? Ale tutaj coś było do wzięcia. Ja to pamiętam, że tutaj coś było do wzięcia.
Panini Pizza Toast. To jest bar. Dobrze. Kanapka z serem, śmierdzi jak kanapka z pieluchą, wezmę ją. Czemu by nie? Pusta butelka, a może butelka pełna powietrza. No, optymista, co? Butelka pełna powietrza. Dobrze, dobrze, trzeba być optymistą, żeby być szczęśliwym, czy coś, nie wiem, nie znam się. Dobra, idziemy dalej. Ym, być może teraz e, weźmy, wygońmy recepcjonistkę. Ja bym potrzebował w takim wypadku znaleźć telefon, bo wiemy dobrze, że budka z telefonem... <clears throat> O nie, chwila, to nie będzie telefonu. To jak, jak ona wygrała tą... O, zostałem oszukany, dobrze. Idę na inne piętro zobaczyć, co tam się będzie dalej działo. No bo jest jeszcze pierwsze piętro i tak dalej, nie? Więc tutaj na spokojnie, na spokojnie sobie poszukamy. Klik. Winda mi nic nie daje, dobra, idę na pierwsze piętro. To oddział geriatrii. Wszyscy pacjenci pewnie śpią. Dobrze, klik. O, jest winda, ej. Jedziemy? A chuj przygoda, dobra, dawać. Wrum, wrum. Ej, nie na pierwsze, ja chciałem... Przepraszam, pani windo, ja chciałem... Ja chciałem jakieś, nie wiem, tajemnicze piętro. Czy coś. Albo do piwnicy zjechać, czy coś. Dobra, idziemy tutaj. Tutaj gdzieś będzie ta babcia. O, ej, dobra, jest waga. Easy club, easy club, dobra. E, wielka waga, wystarczająco dużo, żeby zważyć słonia. Tutaj trzeba położyć, ja wiem, co trzeba zrobić. No proszę państwa, panato. Gargulec, zastanawiam się, ile dotychczas już uniosłem. Jeden panato, patrz. Dobra, to jest za ciężkie, nie? To odkładam sobie. Eee, I szukam dalej. Złoto jest za ciężkie, dobra. To srebro, lekkie, ale dalej za ciężkie. To złoto również będzie za ciężkie. No, dokładnie, że tak. Dobra, to może troszeczkę mniejsze, co? Odważnik jest jeden, dobra. A, bo to nie mogę tak. Okej, poczekaj. A mogę coś jeszcze dołożyć? Co jest? Nie mogę dołożyć? Ej, to jak ja to mam zrobić? To jak ja to mam zrobić? Halo? Ej, ja coś chyba przeoczyłem. Nie, no to są za duże, za małe w sensie. Ej, to też jest za małe. No to już jest za duże. To co ja mam zrobić? Halo? Przepraszam, gdzie jest odważnik? Odpowiednio ciężki. Ja bym włożył tego kilka, ale tak chyba nie można, co?
Ej, dobra, no dobra, to szukam dalej. O, jest! Jedna tona. Wow! Ciągnąłem to ze sobą cały dzień bez mrugnięcia okiem. Wezmę gargulca z powrotem i wezmę ten odważnik, żeby... tak, żeby utrudnić sobie życie. Mogę zapytać, gdzie ty mieścisz te wszystkie rzeczy? Nie widzę żadnego plecaka. Nie wiem dokładnie. W, w kieszeniach? Musisz mieć je wielkie. Nie, no co ty, gargulec i tonowy obciążnik. W sensie ciężar. Ciężar tonowy, tonowy, jedna tona. To nie tak wcale dużo. Na spokojnie, dobra. Ehm, słuchaj, teraz tutaj chyba mamy wszystko zrobione. Jeszcze mogę się przejść tutaj, zobaczyć, co się dalej będzie działo. Być może coś wezmę lub odkryję. Tutaj jest ta babunia. Od babuni będziemy kota brać, z tego co pamiętam. Zdjęcie kota. Wygląda na to, że to kot staruszki z łóżka numer jeden. Um, urocza starsza pani śpiąca z kotkiem na jej brzuchu. To ten sam kot, co na zdjęciu. Dobrze. E, ja tutaj konwalię, wziąłbym je, ale nie chcę kraść kwiatów tym uroczym staruszkom. Dobrze. Tutaj jest gościu jakiś. Śpiąca starsza pani. Wygląda na bardzo samotną i smutną. Naprawdę chciałbym ją pocieszyć. Spróbujmy ją obudzić. Czy pani mnie słyszy? Czy pani mnie słyszy? Muszę znaleźć lepszy sposób, żeby ją obudzić. Je, butelka zimnej wody na twarz. E, dla, dla śpiącej staruszki. To jest to, co... Mm, to jest to, co ta, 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 ta gra oczekuje, na pewno. E, I wy też tego oczekujecie. sto procent. W sensie butelka zimnej wody na twarz śpiącej pani w szpitalu. Co może być lepszego niż butelka zimnej wody na twarz śpiącej pani w szpitalu? Napisz w komentarzu. Dobra. Mm, wiesz co, no ja bym teraz, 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 teraz co, bym chyba na cmentarz poszedł, nie? Tak mi się wydaje, bo tutaj już więcej chyba nic nie zrobię, więc jazda na cmentarz. Teraz sobie tutaj odważę odważnik, pa, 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 postawię gargulca, odłóżmy tę figurkę na miejsce i teraz zobacz. I teraz zobacz, odważnik na drugie miejsce i bang, klank, ciki, bang, bang.
Tak miły mówi mi, moje serce bije.
Bang, bang, bang. Ciki, ciki, klank, bang.
Nie zatrzyma się.
Połóżmy ten ciężar. Dobrze, i teraz co, można wejść do środka chyba. Yeah, hell yeah. Świetnie, udało ci się dostać na cmentarz. Myślę, że to dobry moment na powiedzenie ci czegoś więcej o tym miejscu. pięćdziesiąt lat temu w katakumbach popełniono podwójne morderstwo. Para kochanków została zwabiona na dół i brutalnie zmasakrowana. Adelmo Pellagra i Gwendealina Ragt. On był miejskim szklarzem, ona akrobatką w parku rozrywki Magby. Zabójcą był schizofrenik, seryjny morderca. Anaklet to Rhag. Ej, to jest ten. Ona też była Rhag, nie? Ten szaleniec pozostał zbiegiem aż do dnia, w którym przypadkowo go spotkałem i po całym żywocie mordowania ludzi ostatecznie zmarł w tajemniczych okolicznościach. Co za pojeb. Tak, a fakt, że Anakletto był synem Gwendealiany sprawia... Jeszcze raz.
Tak, a fakt, że Anakleto był synem Gwendaliny, sprawia, że to wszystko wydaje się jeszcze bardziej niepokojące. Katakumby były zamknięte od lat. Musisz znaleźć sposób, żeby tam wejść. Znajdę tam relikwię Erhagda. Erhagada. Tak mi się wydaje. I nie okłamywałbym ciebie. Musisz tam zwalczyć coś bardzo złego i potężnego. Nabierz otuchy, Soulson. Jestem pewien, że ci się uda. W końcu wybrałeś trudny tryb. Chyba musisz wiedzieć, co robisz. Przeznaczenie Adelma i Gwendaliany, a za chwilkę pokój sześć sześć sześć, czyli <clears throat> pokój sześć sześć sześć. Dobra. Memoriał ku pamięci ofiarom czarnej śmierci i ofiarom pożaru południowego skrzydła szpitala Quiet Hill. Zegar pokazuje trzecią trzydzieści. To zapamiętajmy. Czy ja tu w ogóle mogę użyć, użyć, użyć wskazówki? Nie chcę zniszczyć pomnika, dobra. Mm, ale wiem, że będę kopał, co? Groby chyba. To jest nagrobek. Okej, ja mam łopatę? Nie mam łopaty, nie? Nie mam łopaty, dobra. Ja pamiętam mniej więcej jeszcze, więc tutaj lecimy jak burza, kurde, nie będziemy się tutaj, wiesz, cackać z tym wszystkim, lecimy jak burza z tymi tutaj. To wygląda na jakąś szopę grabarza. Zamknięta na nudną kłódkę. Chyba skończyła mu się kreatywność. Nie ma dwóch gar- gargulców przypadkiem? Dobra. Zużyta stara łopata, jestem pewien dobrze, że przyda mi się przy profanacji grobów. No i jazda, lecimy trochę sprofanować grobów, bo dlaczego by nie? Halo. Co tutaj obok zegara się będzie działo? E, łopata i nie chcę niszczyć grobów bez powodu. Jest powód! Musisz znaleźć wejście do katakumbów, Soulson! No ale dobrze, no ale dobrze, zobaczmy, co tutaj wtedy dalej będzie, bo dalej też na pewno coś jeszcze będzie. O, są i groby. Dobra, jakie są nagrobki? To jest nagrobek. Fajnie. Tu leży Adelmo Plagra, szklarz zabity przez Erhagda. Czy ja to... Łopata pękła. Trzon był całkowicie spróchniały. Ej, co? A mogę tak? To nie działa, dobra. Mhm. Czyli ja muszę znaleźć teraz jakiś kijek. Prawda czy nieprawda? Uuu, tutaj będzie się działo. To jest pomnik anioła. Wygląda, jakby coś chciał trzymać, nie? Tutaj jest wskazówka, czy ja ją mogę zabrać? Zegar słoneczny działa tylko, gdy świeci słońce. Czy ja mogę coś mu... Mogę ci położyć kanapkę z serem na dłonie? Nie chcę zniszczyć pomnika, dobra, nie. Okej, dobra, to jazda dalej, zobaczmy, co tutaj się będzie działo. To jest nagrobek kolejny, tu jest kolejny nagrobek. Ja bym potrzebował jakiś patyczek, żeby łopatę naprawić. To miejsce to istny labirynt. Jak znajdę tutaj katakumby? Przeznaczenie cię do niego doprowadzi. Co do cholery to ma znaczyć? Nie mam pojęcia. To było w moim scenariuszu. Wróć, jak będziesz mieć coś, co może wskazywać, wskazać ci drogę. No mam coś, co może wskazać mi drogę, nie? Wskazówki, mordo. Dlaczego powinienem to tam rzucić? Mm.
To miejsce to jest na labirynt. Dobra. Kurde. Co ja tam mogę rzucić, ej? Mogę to rytualnym sztyletem rzucić? Dlaczego? No bo nie wiem, rytualny sztylet, ty nie możesz tam podejść. Nie mam pojęcia, nie pytaj mnie o to. Świeczka. Zegar słoneczny, dobra. Eee... Fuck, nie mam tego. Mhm. Ej, a mogę coś połączyć? Mogę na przykład starą łopatę z wskazówkami połączyć? Czy coś? Nie mogę połączyć, dobra. Hmm, no dobra, to ja bym musiał, ja bym potrzebował znaleźć coś, co pozwoli mi rozkopać grób. Skoro łopata pękła. Hmm. No to chyba tyle z tego, co? Z tego miejsca, tak mi się wydaje, z cmentarza, bo tutaj dużo więcej nie zrobię. To wygląda zamknięte na kłódkę, chyba skończyła mu się kreatywność. Um, tu jest trzecia trzydzieści. To co, chyba szpital jeszcze, nie? Chyba szpital. Ej, mam jeszcze w ogóle hotel, teraz mi się wszystko... Dobrze, ale wracam do szpitala, bo tam jest trzecia trzydzieści. To prawdopodobnie będzie ustawienie godziny. Tylko nie do końca wiem gdzie, czy to będzie tutaj ustawienie godziny? Chyba nie, co? Nie, nie tutaj, dobra. Wiesz co? Pójdziemy jeszcze przeszukać sobie inne miejsca. Między innymi opuszczony kamieniołom i hotel Palazzo. Teraz przeniosę się do hotelu Palazzo. Ale w tym odcinku to już by było na tyle. Wielkie dzięki za poświęcony czas. Mam nadzieję, że dobrze się bawiłeś i że miło spędziłeś tutaj czas. Jeżeli tak, to nie zapomnij o zostawieniu łapy w górę, zasubskrybowaniu kanału, a ja zapraszam Cię już w piątek o godzinie piętnastej do kolejnego odcinka na kanale. W tym odcinku to już by było na tyle. Ży- życzę Ci miłego popołudnia. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się i cześć. We will be in touch.
Are you all my personal dream? Everything you know is in your mind.